Hej, witamy w nowym filmie. Czy kiedykolwiek śniło ci się, że chcesz posiadać supermoce? Może chciałbyś być niewidzialny albo może supersilny? Pomyślałbyś, że to niemożliwe, ale czy wiesz, że jest kilkoro dzieci na Ziemi, które mają niesamowite supermoce? Od dziewczynki, która nie może czuć bólu, po pięcioletniego chłopca, który jest niesamowicie silny. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 10. Ramzes Sanguino jest pięcioletnim chłopcem, który mieszka w Los Angeles w Stanach Zjednoczonych. Wygląda jak normalne dziecko, ale chłopiec ma syndrom Savanta. Syndrom ten opisuje osobę z zaburzeniami autystycznymi, które ma bardzo szczególne zdolności umysłowe w pewnej dziedzinie. Chłopiec zna 7 języków, w tym włoski, angielski, hiszpański, niemiecki, japoński, arabski i rosyjski. W młodym wieku jego matka włączała mu kilka programów telewizyjnych w obcych językach, a chłopak lubił słuchać tego, co mówili. Wtedy chłopak postanowił uczyć się innych języków w internecie. Ale to nie wszystko. Według matki chłopiec wykazywałby oznaki telepatii. W końcu został przeprowadzony eksperyment. Po 3 spotkaniach z chłopcem dr Powell była w stanie wykazać się pewnym stopniem telepatii. Użyła generatora losowych numerów do wyboru, które matka mogłaby wymyślić. Ramzes potrafił wtedy czytać i odgadywać myśli swojej matki. Numer 9. Yang Jinlong to 7-letni chłopiec z chińskiego miasta Chuzhou. Jest on zwykłym chłopcem, który waży od 20 do 35 kg, ale poza tym ma nadludzkie moce. Może nosić swojego ojca, który waży ponad 90 kg. Do tego bez problemu nosi 100-kilogramowy worek cementu. Według ojca zawdzięcza te supermoce jedzeniu. Zjada on 3 miski ryżu lub klusek na dzień. Kiedy chłopiec przeciągał linę z rodziną i przyjaciółmi, pobił ich wszystkich samodzielnie. Ojciec Yanga nagrał film, w którym ciągnie on samochód pełen ludzi. Ten filmik również stał się wiralem w internecie. Kiedy chłopiec miał tylko 9 miesięcy, mógł już nosić 2,5-kilogramowe beczki z olejem tam i z powrotem bez żadnego problemu. W końcu marzeniem Yanga jest zostać mistrzem olimpijskim w podnoszeniu ciężarów. Numer 8. Alyssa jest 14-letnią dziewczynką, która jak każde inne dziecko lubi spędzać czas z jej rodziną i przyjaciółmi. Pewnego dnia siedziała w samochodzie, a jej ojciec wiózł ją do szkoły. Zaczęła czytać słowa, które były na znakach drogowych, ale zamiast wymawiać je normalnie, wymawiała je na odwrót. Powodem, dla którego mogła to zrobić, jest to, że ma fotograficzną pamięć. To oznacza, że wizualizuje słowa w swojej głowie. Kiedy zrobiła to ponownie, kilka miesięcy później w samochodzie z kilkoma przyjaciółmi, ktoś zamieścił filmik na Facebooku i nagranie stało się popularne. Występowała w programie telewizyjnym Fox o nazwie Superhuman, gdzie pokazała swoje szczególne umiejętności. Dali jej kilka długich słów, by zobaczyć, jak dobra jest. I bez żadnych problemów wiedziała, jak powiedzieć wszystkie słowa.
Numer 7. Gabi Gingras to dziewczyna z Minnesoty w Stanach Zjednoczonych, która kocha gimnastykę i gry planszowe. Bardzo dba też o swoją starszą siostrę. Zawsze przy niej jest ktoś w pobliżu, kto ma na nią oko. Powodem tego jest to, że dziewczyna nie odczuwa żadnego bólu, więc na przykład jeżeli upadnie na podłogę lub spadnie ze schodów, nie czuje bólu. To dlatego dziewczyna nosi kask i okulary każdego dnia. Powodem tych okularów jest to, że w przeszłości zraniła się w oko, a lekarze upewnili się, że jej oko pozostanie w ten sposób chronione. Jej zęby również musiały zostać usunięte, ponieważ nie mogła poczuć, kiedy coś ugryzła i czy to boli, czy nie. W międzyczasie dziewczyna skończyła 18 lat i ma nadzieję na normalne życie jak wszyscy inni w przyszłości. Numer 6. Nandana Unikrishnan jest 9-letnią autystyczną dziewczyną z Indii ze specjalnym darem. Może czytać w myślach swojej matki. Na początku było trudne dla matki nauczyć dziewczynę na przykład używać kubka do kawy. Dziewczynka miała też problemy z mową, ale jej szczególną umiejętnością jest to, że potrafi czytać i mówić myśli jej matki, zanim jej matka zdąży cokolwiek powiedzieć. A jeśli rodzina chce zrobić jakąś niespodziankę, dziewczyna wie o tym, zanim nawet jej o tym powiedzą. Wielu naukowców i dziennikarzy przyszło do jej domu, by sprawdzić, czy te historie są prawdziwe. I okazało się, że rzeczywiście miała dar czytania myśli swojej matki. Nawet kiedy umieścili jej matkę w innym pokoju, udało jej się opisać słowa albo przedmioty, które jej matka zapisała. Numer 5. Czy chciałbyś pamiętać o tym, co robiłeś w dzieciństwie i przeszłości? Z wiekiem zapominasz o wielu momentach, ale nie jest tak w przypadku 11-letniego Aurelia Heymena. Pamięta wszystko, co wydarzyło się w jego przeszłości z niezwykłymi szczegółami. Pamięta, co jadł, jakie nosił ubrania i jakich piosenek słuchał w radiu. W 2012 roku na kanale czwartym pojawił się dokument Chłopiec, który nie może zapomnieć. Możesz się zastanawiać, jak to jest możliwe? Chłopiec ma bardzo autobiograficzną pamięć zwaną hipertymezją. To bardzo rzadkie i jest tylko kilka osób na świecie z tą przypadłością. Według profesora z University of Hull, który go badał, chłopiec ma zawsze rację. Numer 4. To szczególna historia Emmy Tablet. Mówi się, że ta dziewczyna ma zdolności umysłowe, dzięki którym może tworzyć ogień, kontrolując swój umysł. Jest to również zwane pirokinezą. Nie ma stuprocentowego dowodu, że ona naprawdę może to zrobić, ale są historie o ludziach, którzy mogą to zrobić. Emma mieszka na Filipinach na wyspach w zachodnich Visayas. Rozeszły się wieści, że Emma zaczęła rozpalać ogień, używając swojego umysłu. Pewnego dnia burmistrz pojechał, aby zgodnie z historiami, które opowiadała dziewczyna, zobaczyć, że coś podpali. I to się rzeczywiście stało. Koszulka zaczęła się palić. Niedługo potem pojawiły się wieści o Emmie. Wszystko, co musiała zrobić, to powiedzieć filipińskie słowo oznaczające ogień. Nie mam pojęcia, czy to prawda, ale może tak być, ponieważ co jakiś czas cuda się zdarzają.
Numer 3. Lucas Murray jest pięcioletnim chłopcem z Dorset na południowym zachodzie Anglii, który urodził się ślepy. Jest jednym z pierwszych Brytyjczyków, którzy potrafią wizualizować swoje otoczenie za pomocą techniki stosowanej przez nietoperze, delfiny i niektóre z gatunków wielorybów. Ta technika nazywana jest echolokacją. Echolokację spowodował, klikając językiem w górną część jamy ustnej. Pozwala mu to zidentyfikować, jak blisko przedmioty są i z czego są zrobione. Tej techniki nauczył go Daniel Kish. Lucas nauczył się tego dość szybko, lecz było to trudnym zadaniem. Matka Lukasa mówi, że z powodu echolokacji jej syn ma fantastyczną przyszłość przed sobą. Teraz może biegać z przyjaciółmi, grać w koszykówkę i skakać na trampolinie. A wszystko to robi samodzielnie. Ta zmiana zwiększyła również jego pewność siebie. Numer 2. Liam Hoekstra to chłopak, który wystąpił w wiadomościach, bo ma niesamowitą moc. Polega na przyroście mięśni, w których tkanka mięśniowa powiększa się, zwiększając objętość poszczególnych komórek mięśniowych. Liam mieszka w Roosevelt Park, Michigan w Stanach Zjednoczonych i ma bardzo małą zawartość tkanki tłuszczowej. To dlatego jego ciało jest w 40% zbudowane z mięśni. Jest nie tylko muskularny, ale także niezwykle silny, szybki i zwinny. Kiedy był jeszcze dzieckiem, mógł już podnosić ciężary i robić więcej pompek i przysiadów niż większość dorosłych mężczyzn. W wieku 3 lat mógł już podnosić ciężkie przedmioty. Liam naprawdę ma trochę supermocy. Wydaje mi się, że każdy chciałby jeść jak najwięcej bez przybierania na wadze i Liam może tak właśnie robić. Chłopak ma nadzieję, że w przyszłości będzie mógł wziąć udział w zawodach strongmanów. Numer 1. Nong Yuhui jest chłopcem z Chin, który był w wiadomościach w 2012 roku, ponieważ posiada kocie oczy. Urodził się ze specjalnymi niebieskimi oczami. W Chinach oczy ludzi są zwykle ciemne. Jego rodzice też mają brązowe i czarne oczy, ale to nie wszystko, co czyni chłopca wyjątkowym. Jego supermocą jest to, że może on widzieć w całkowitej ciemności. Na przykład może on czytać książki po ciemku i pisać w całkowicie czarnym pokoju. Dla wielu naukowców jest to wielka tajemnica i nie mają pojęcia, jak to możliwe. Rodzice małego chłopca byli zaniepokojeni i pozwolili lekarzom na przeprowadzenie badań. Okazało się, że jest bardzo wrażliwy na światło. Jego oczy wyglądają nawet na zielone, gdy są oświetlone latarką. Lekarze oczekują, że jego oczy wrócą do normalności, ale to jeszcze nie nastąpiło. Jakie supermoce chcielibyście posiadać? Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw kciuka w górę. Chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiłem? Kliknij jeden z nich na ekranie lub wejdź na kanał. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem.